To jest odcinek walentynkowy, stąd u mnie dzisiaj takie miłosne, serduszkowe kolczyki. Nic dzisiaj nowego Wam nie pokażę. Nowego w tym sensie, że nic nowego nie kupiłam. Pokażę Wam za to trzy sukienki z mojej własnej szafy i wszystkie łączy to, że są po prostu czerwone. I tu mam zadanie dla Was, żebyście powiedzieli mi, w komentarzach najlepiej, którą z tych sukienek powinnam założyć na romantyczną kolację z mężem przy świecach. To co? Pomożecie? Zaczynamy ten odcinek. Pierwsza z proponowanych sukienek to taka, którą kupiłam w butiku w moim mieście, więc miałam absolutnie okazję ją przymierzyć. Stwierdziłam, że tak, podoba mi się i kolor, i fason i dlatego znalazła się w mojej szafie. Ale czy się nadaje na randkę? Powiedzcie mi sami. Myślę, że taka sukienka w mojej garderobie nie jest dla nikogo jakimś większym zaskoczeniem, bo lubię ten fason, o tym Wam już wiele razy mówiłam. Bo ma falbanę, którą ładnie maskują, ma też dekolt w serek, który Wam zaraz pokażę. Otóż to. Uzupełniłam ją oczywiście dla efektu bardziej walentynkowego taką czerwoną torebeczkę w kształcie ust, ale oczywiście to tylko taki zabieg na walentynki, bo ta sukienka też pięknie prezentuje się na przykład z czarną ramoneską, czarnymi szpilkami albo wysokimi kozakami. Doskonała, ale czy na randkę? No i właśnie tu jest Wasze zadanie. Czekam na komentarze. Druga sukienka, długa, z AliExpress. Nie miałam zielonego pojęcia, czy będzie dobrze pasować, ale chyba wyszło jako tako. Zresztą sprawdźmy. Maxi i do tego zabudowana tak pod szyję. Bałam się, że będzie mnie trochę poszerzać, tak potężać, ale na szczęście tutaj nic się takiego nie dzieje. Myślę, że to zasługa przede wszystkim tego odcięcia pod biustem i bufiastych rękawków, które zawsze dodają lekkości. Poza tym chyba zasługą jest też materiał, który jest taki lekko lejący się, mimo że ona nie jest taka delikatną mgiełką, ale to wszystko sprawia, że wygląda chyba mimo wszystko nieźle. Jest tutaj taka kokarda, pasek, który można spokojnie też zdjąć i ona też wtedy się obroni, też będzie całkiem nieźle wyglądała. Tylko pytanie moje brzmi tak, czy ona się nadaje na randkę? O ile znam mojego męża, to chyba ta propozycja najmniej mu się spodoba, bo on nie lubi takich zabudowanych sukienek, ale może są jacyś mężczyźni, którzy oglądają ten odcinek i mają inne zdanie. Czy to jest odpowiednia sukienka na kolację przy świecach? Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Trzecia opcja to sukienka, którą zamówiłam przez internet na ślub koleżanki, więc ma taki bardzo uroczysty charakter. Ale czy się nadaje na randkę z mężem? No właśnie liczę na Wasze komentarze. Z wszystkich dzisiejszych sukienek te, przyznam, lubię najmniej, a to dlatego, że jest najbardziej sztywna, więc najmniej wygodnie się nosi. Jest taka mocno opięta i dopasowana, ale ten sztywny materiał wynika, myślę, z tego, że inaczej, gdyby była zbyt delikatna, nie utrzymałaby tych wszystkich rozwiązań, o tak to nazwę, które tutaj zostały zastosowane. Chodzi mi przede wszystkim na przykład o dekolt, który Wam już teraz pokażę. Mam tutaj takie zakładki, które Ładnie eksponują biust, tak powodują, że ta sylwetka wygląda dobrze. Podobnie dzieje się w okolicach brzucha, gdzie mamy taką specjalną, marszczoną jeszcze zakładkę materiału, która tak kopertowo nachodzi na drugą. Dzięki temu ta sukienka przede wszystkim buduje talię. To jest dobra podpowiedź dla kobiet, które właśnie z tymi częściami sylwetki mają zawsze największy problem. Dużą zaletą tej sukienki jest też oczywiście rękawek 3/4. Dzięki temu przede wszystkim odkrywamy najszczuplejszą część naszej ręki, a po drugie możemy zaszaleć z biżuterią. Także sukienka ma fason udany, ale przyznam, że no właśnie ja jakoś tak najmniej wygodnie się w niej czuję. Ale może jest Waszym zdaniem najbardziej odpowiednia na <laughs> właśnie randkę z mężem. A zatem czekam na Wasze komentarze. Komentujcie, proponujcie, a może któraś z nich absolutnie się nie nadaje na tę uroczystość. To też bardzo proszę, czekam na Wasze opinie. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tych trzech propozycji jesteście w stanie mi pomóc, bo ja sama przyznaję, wybrać nie potrafię. No i właśnie dlatego potrzebne mi są Wasze komentarze, więc komentujcie. Zapraszam Was też bardzo serdecznie na Facebooka. Tam prowadzę grupę Plus Size'ki. Tam też przydadzą się Wasze komentarze. Zaglądajcie też na Instagram Marta Fotki Warta i widzimy się w kolejnym odcinku i oczywiście udanych walentynek.